Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry, witam i pozdrawiam tradycyjnie słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpisz życzenia. To otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Proszę Państwa, powtarzam, jak prawidłowo zapoznać się z naszym kanałem YouTube. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej i rodaków w Polsce, słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Szanowni Państwo, zagadnieniu Powstania Warszawskiego poświęciłem kilka opracowań na przestrzeni czasu. Kolejna 77. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego to najtragiczniejsza karta w polskiej historii. W tym opracowaniu dla wszystkich na YouTube będzie zamieszczony link dedykowany bohaterom Powstania Warszawskiego. Powstanie Warszawskie było zbrodnią dowódców, którzy wydali rozkaz wybuchu powstania. Niewiedza i głupota powoduje, że są wśród nas nawiedzeni, nieznający prawdy historycznej.
Prawdę historyczną otwiera i zamyka dokument konferencji teherańskiej w dniach 28 listopada do 1 grudnia 1943 roku, a ta przesądziła o losach Polski. To wtedy ustalono nową granicę wschodnią Polski i ZSRR na tak zwanej linii Curzona. Linia demarkacyjna wojsk polskich i bolszewickich opisana w nocie z dnia 11 lipca 1920 roku przez brytyjskiego ministra spraw zagranicznych George'a Curzona. Oczywiście temat można kontynuować. Ja natomiast zapraszam Was, szanowni słuchacze, do rozważań, do przemyśleń. Prezentowane przeze mnie daty, szczególnie w tym opracowaniu, są bardzo ważne. Opinie można wyrażać w wolnych wnioskach. Proszę zwróćcie uwagę, że konferencja teherańska odbyła się pod koniec 1943 roku. Natomiast największa bitwa pancerna w rejonie kurskim miała miejsce między 5 lipca a 23 sierpnia 1943 roku. Niemiecka ofensywa otrzymała kryptonim Cytadela. Ta największa bitwa pancerna w dziełach świata i zarazem ostatnia ofensywa strategiczna, operacja hitlerowskich Niemiec na froncie wschodnim. Radzieckie zwycięstwo w tej bitwie oddało inicjatywę strategiczną, militarną w ręce Armii Czerwonej do końca wojny. To było zasadniczym powodem i zwrotem tego, że zachodni alianci zaczęli rozmawiać o wspólnym froncie przeciwko hitlerowskim Niemcom. Temat do osobnego rozważenia. Skoro już w 1943 roku już wszystko ustalono odnośnie Polski i zainteresowane strony z Polski o tym wiedziały, to kto i w jakim celu wysłał wspaniałą polską młodzież na pewną śmierć w 1944 roku, 9 miesięcy po ustaleniach w Teheranie. Jakby tej smutnej historii nie było mało. Bitwa o Monte Cassino. W rzeczywistości 4 bitwy stoczone przez wojska alianckie z Niemcami, w skład których wchodziły wojska polskie, która miała miejsce bitwa, oczywiście bitwy w 1944 roku w rejonie klasztoru na Monte Cassino. Linie niemieckie zostały przełamane 18 maja, zarówno dzięki natarciom wojsk alianckich i drugiego Korpusu Polskiego. Nie bez znaczenia wyczerpanie sił i środków 10. Armii Niemieckiej, która tego dnia zaczęła wycofywać swoje frontowe oddziały.
Powstaje bardzo, bardzo ważne pytanie. Dlaczego, dlaczego? Wielokrotnie używam tego zwrotu dlaczego. Generał Anders jednoznacznie negatywnie oceniał powstanie, określając je jako bezsensowne niszczenie Warszawy, żołnierzy, cywilnej ludności, mieszkańców, nazywając wprost decyzją rozpoczęcia powstania zbrodnią. Cytuję dowódcę drugiego korpusu. Jestem na kolanach przed powstaniem, ale to było nieszczęście. Wojskowo powstanie nie miało znaczenia. Niemcy już przegrali wojnę. Było lepiej albo należało porozumieć się z aliantami wcześniej, przed powstaniem. Wywołanie powstania w Warszawie w obecnej chwili było nie tylko głupotą, ale wyraźną zbrodnią. Jednak sam generał wcześniej zdecydował na dobrze bronione, mówię o generale Andersie, ruiny Monte Cassino mimo negatywnej opinii naczelnego wodza Sosnkowskiego, który właśnie nie chciał podobno daremnego przelewu polskiej krwi na już dla Polski przegranej. Wkrótce po tym Sosnkowski musiał odejść. Zapytacie, dlaczego musiał odejść? Już wtedy alianci decydowali o Polsce. Mimo że Polacy, powstańcy przegrali powstanie, to dali z siebie wszystko. Niestety zwycięstwo mogło być tylko w sferze duchowej, moralnej, ale za takie zwycięstwo cena była za duża, za wysoka. Tym razem nie było wstydu za Zaleszczyki, za ucieczkę rządu i dowództwa. Wśród wielu wypowiedzi i opinii przebija się głos, cytuję, pułkownika dyplomowanego Mitkiewicza, delegat do połączonego komitetu szefów sztabu w Waszyngtonie. Powstanie warszawskie było niepotrzebne. Zniszczono, zburzono starą Warszawę. Powstanie warszawskie politycznie i wojskowo ze względu na sytuację ogólną było wielkim nonsensem. Głównym inicjatorem powstania w Warszawie był Mikołajczyk, a szarą eminencją AK był generał Pełczyński, był oficer wywiadu i kontrwywiadu. W uzupełnieniu opinii pułkownika Mitkiewicza zapraszam wszystkich na YouTube. Zobaczcie miasto, którego już nie ma, Warszawę. Zobaczcie piękno, które barbarzyńcy niemieccy nam zniszczyli na zawsze.
Chwała za odbudowanie Warszawy, ale to już nie to samo. Koniecznie zapoznajcie się z filmami, o których mówię. W podobnym tonie do pułkownika Mitkiewicza wyrażali się Jan Nowak-Jeziorański, Janek, emisariusz, Karol Popiel, minister odbudowy administracji w rządzie londyńskim, uważał, że odpowiedzialnymi byli Pełczyński, Rzepecki, Okulicki. Generał Marian Kukiel, minister obrony narodowej, wybitny historyk, uważał, że nie było koordynacji między rządem a prezydentem w Londynie, słowem, naczelnym wodzem też, słowem bałagan kompetencyjny. Jest wiele opracowań historycznych na temat powstania w języku polskim. Zachęcam do zapoznania się. Proszę Państwa, temat i rozważanie o powstaniu będą trwały. Z pewnością ja sam do tematu powrócę, będę powracał. Natomiast z perspektywy czasu niełatwo oceniać tamtejsze decyzje. Patrząc spokojnie, oceniam argumenty dowództwa AK za mrzonki. A tak przy okazji współcześni krasomówcy niczego nie nauczyli się z lekcji historii o sojusznikach. Powiedziałem, że w 1943 roku strefy wpływów mocarstw były już ustalone. Wybuch powstania i popieranie powstania przez Anglików Stalin mógł również odebrać jako próbę wydudkania, że tak grzecznie określę, Sowietów. Sojusz, tak jak wielkie umowy, to świstek papieru niczego nie warty. Patrząc absolutnie zimnym okiem, spojrzeniem, to Stalin nie mógł sobie pozwolić na pozostawienie wrogiej sobie administracji i uzbrojonych jednostek na swoich tyłach. To jest logiczne. Musiałby w jakiś sposób spacyfikować lub zneutralizować to zagrożenie. Zostawił to Niemcom. Wszystko to było zaplanowane przez Anglików, inaczej mówiąc, podłożenie miny pod ZSRR. Każde angielskie rozwiązanie nie było na rękę Stalinowi, bo opóźniało jego ambicjonalny wyścig do Berlina i osłabiało jego siły. Przeglądając notatki archiwalne, nie można zapomnieć, że w Prusach Wschodnich zostały jeszcze silne ugrupowania hitlerowskie, które musiały być blokowane przez spore siły radzieckie.
Tak czy inaczej, my Polacy nie po raz pierwszy zostaliśmy wykorzystani bezwzględnie przez mocarstwa i to my dla ich interesów ponieśliśmy największe straty. Powstaje inne pytanie i nie po raz pierwszy. Czy takim sojusznikom można wierzyć, ufać? W jednym z wcześniejszych spotkań mówiłem, jak haniebnie potraktowano polskich żołnierzy, oficerów i generalicję w 1946 roku w Anglii podczas londyńskiej Parady Zwycięstwa. Szanowni Państwo, zastanówmy się nad postawą polityków z Polski na okoliczność 77. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Wcześniej przedstawiłem okoliczność z niekończącym się pytaniem dlaczego, dlaczego tak. Wiemy już niezaprzeczalnie i od dawna, że decyzja wybuchu powstania była tragiczną i błędną decyzją. W prostym ujęciu pytam, jakie korzyści my Polacy mamy z tak olbrzymich ofiar? I niejednokrotnie robiłem przybliżone zestawienie strat. Pan prezydent powiedział, że było warto. A ja pytam was, szanowni słuchacze, czy było warto, czy nie warto? Ja uważam, że nie warto było. Po ponad dwóch dekadach pracy w 2021 roku otwarto w Berlinie stałą wystawę Centrum Dokumentacji Ucieczka, Wypędzenie, Pojednanie. Informacja dostępna dla wszystkich, a przede wszystkim poświęcona milionom Niemców, którzy ucierpieli w wyniku II wojny światowej. Jeśli nawet wystawa nie przemilcza niemieckich zbrodni na Polakach, to także ukazuje polskie osadnictwo na ziemiach zachodnich, które Niemcy opuścić musieli. My Polacy, mówiąc o powstaniu, mówimy o narodowym dramacie, wielkiej i bardzo często osobistej traumie. Jakże wielu naszych rodaków szczególnie dotyka tych, którzy znają swoich krewnych, bliskich i dalszych tylko z fotografii. Są tacy, którzy nawet fotografii nie mają. To, że kolejnym razem wspominamy te dramatyczne i heroiczne wydarzenia, jest nie naszą polską zasługą. Są tacy, którzy mówią, że to na własne życzenie. Nie, proszę Państwa, nie.
To nie na nasze własne życzenie, a na życzenie sojuszników i ich wiernych wykonawców, których zawsze było dużo, nie mówię o powstańcach, a o decydentach. W powstaniu walczyła elita naszego narodu i część elit społeczeństwa. Utrata pokolenia Kolumbów tak naprawdę do dzisiaj nie zabliźniła się. Warszawę odbudowano, o czym wcześniej powiedziałem, ale to już jest zupełnie inne społeczeństwo, inne miasto, inna Warszawa. Dlaczego tak mówię? W Katyniu przez rozstrzelanie wiosną 1940 roku zamordowano co najmniej 22 tysiące obywateli Polski, w tym ponad 10 tysięcy oficerów Wojska Polskiego i Policji Państwowej. Straty Powstania Warszawskiego po stronie polskiej wynosiły około 9700 zabitych, 7200 zaginionych, 5000 rannych żołnierzy oraz ponad 200 tysięcy ofiar wśród ludności cywilnej. Obecni historycy przyjmują, że straty ludności cywilnej wynosiły ponad 200 tysięcy ofiar. Wśród zabitych przeważała młodzież oraz ogromna większość warszawskiej inteligencji. W ten sposób wykończono Polskę, w ten sposób wykończono przyszłe kadry zawodowe. Tego, co mieliśmy do czasu wybuchu powstania, już nie ma i nie będzie. Wcześniej o tym powiedziałem, między innymi polecając archiwalne filmy już nieistniejącego miasta. Polecam również film w reżyserii Janusza Morgensterna Kolumbowie, rocznik 20. Wojenna powieść Kolumbowie, rocznik 20 autorstwa Romana Bratnego powstała w czasie polskiej odwilży, dokładnie w ciągu 11 miesięcy. Powieść jako pierwsza po wojnie obejmuje 6 ważnych i ciężkich lat w historii Polski. Lata od 1942 roku do 1948 roku i dotyczy ogólnie takich wydarzeń jak niemiecka okupacja i dywersja, część pierwsza, śmierć po raz pierwszy, Powstanie Warszawskie, część druga, śmierć po raz drugi oraz powojenna rzeczywistość w Polsce i na emigracji, część trzecia, życie. Kolumbami nazwano pokolenie polskich poetów, literatów, społeczeństwo, które stanęło twarzą w twarz z grozą okupacji, którego wczesna młodość przypadła na lata II wojny światowej i które wzięło aktywny udział w ruchu oporu przeciwko niemieckiemu okupantowi oraz w Powstaniu Warszawskim. Przypominam, że tuż po wojnie, w czasach tak zwanej odwilży, powieść nie mająca sobie równych. Nie ma już wspaniałych dzieł adaptacji filmowych, tak jak Kolumbowie, Polskie Drogi czy film Kanał Andrzeja Wajdy, Popiół i Diament i dużo, dużo więcej. Proszę zwrócić uwagę, że te wspaniałe dzieła ukazały się w czasach PRL. Tak, PRL. Jakie dzisiaj wspaniałe dzieła ukazały się po 1989 roku? Film Katyń nie oddaje tej wspaniałości dzieła kinematografii. Nie mogę zapomnieć o wspaniałej książce Kamienie na szaniec. Książka Aleksandra Kamińskiego opowiadająca o działalności grupy członków Szarych Szeregów w Warszawie podczas II wojny światowej. To właśnie o tej odwilży chcę Państwu opowiedzieć, omawiając zagadnienie o Władysławie Gomułce. Nie miał być to temat mojego dzisiejszego, a miał być to temat mojego dzisiejszego spotkania z Państwem. Władysław Gomułka, który jako jedyny miał odwagę mówić to, co myślał, a myślał przede wszystkim o Polsce. Biografia Gomułki jest powszechnie mało znana, natomiast znana jest ta kłamliwa biografia. Temat wymaga szerszego omówienia, a moje dzisiejsze rozważanie o Powstaniu Warszawskim, tak bardzo bliskie mojemu sercu wielu z nas, skonsumowało znacznie mój czas antenowy. A więc w czasie dzisiejszego spotkania pozostanę z Państwem w uzupełnieniu refleksji na temat Powstania Warszawskiego. Chciałem dokonać przeglądu prasy międzynarodowej, ponieważ nagromadziło się bardzo dużo ważnych wydarzeń. W świecie globalizacji nie można oddzielić Polski od tego, co dzieje się na świecie. Dzisiejsza Polska niestety jest krajem zależnym. A zatem pozostajmy w rozważaniach na temat Powstania Warszawskiego. Powstanie miało na celu opanowanie stolicy przez Armię Krajową i uwiarygodnienie w oczach opinii światowej roszczeń rządu w Londynie do reprezentowania i objęcia władzy w Polsce w obliczu zbliżającego się frontu Armii Czerwonej. Propaganda zrobiła swoje i tych młodych ludzi zamiast powstrzymać i nie nakłaniać do powstania, to posłano ich dosłownie z bagnetami na czołgi.
Jakim trzeba być nikczemnym człowiekiem i psychopatą, aby do takiej tragedii doprowadzić, nie licząc się z ludzkim życiem? Proszę Państwa, ponownie zapraszam do zestawienia dat historycznych. Powstanie wybuchło w 1944 roku, a mord w Katyniu, zbrodnia wojenna, zbrodnia przeciwko ludzkości, miała miejsce wiosną 1940 roku przez rozstrzelanie na mocy decyzji najwyższych władz ZSRR zawartej w tajnej uchwale Biura Politycznego KC z 5 marca 1940 roku, tak zwana decyzja katyńska. Nikczemność nie ma końca. Ileż to razy pisano o tym, że Stalin zatrzymał front Armii Czerwonej po drugiej stronie Wisły, że odmówił pomocy powstańcom. Tak piszą i mówią bezmózgi i nikczemnicy. Kim są ci, którzy liczyli na Stalina, a nawet mają pretensje, że Stalin nie pomógł? Stalin to weteran przegranej wojny z Polską w 1920 roku. Jak nisko trzeba upaść, aby głośno tak mówić i myśleć, a jeszcze gorzej głosić wszem i wobec takie idiotyzmy. Są książki i dokumenty dostępne z tamtych lat w języku polskim, angielskim i niemieckim. Wystarczy zadedykować czas i chęci, aby dowiedzieć się więcej. Trzeba przypomnieć również słynną mapę Maurice Gomberga z października 1941 roku, czyli przed przystąpieniem Ameryki do wojny. Na przykład George Kennan, minister radca ambasady USA w Moskwie, pisał wtedy, cytuję, paradoksalnym powodem, dla którego alianci odnosili się z niechęcią do Polaków, był fakt, że Polacy tak bardzo chcieli obronić swoją niepodległość. Ciekawe, co z tym wszystkim ma wspólnego niechęć? Wynika z tego, że alianci chcieli, żeby Polacy stawiali opór Niemcom, ale poddali się Rosjanom, czy tak to rozumieć? I dalej radca ambasady. Sądziłem, że zamiast nakłaniać biednego Mikołajczyka, żeby zrobił coś, co byłoby haniebnym sprzedaniem własnej ojczyzny Rosjanom, powinniśmy zatrzymać im pomoc i wyrzec się odpowiedzialności.
Ciekawe jest również opracowanie dokumentalno-książkowe obejmujące postać niemieckiego generała porucznika i oficera wywiadu Reinharda Gehlen. Był szefem wywiadu wojskowego Wehrmachtu Armii Zagranicznych Wschód, a na froncie wschodnim podczas II wojny światowej szpiegiem stowarzyszonej CIA antykomunistycznej organizacji Gehlen 1946-56 i prezesem założycielem Federalnej Służby Wywiadu Niemiec Zachodnich podczas zimnej wojny pracował dla Amerykanów. Wybitny znawca Wschodniego Frontu Działań jeszcze w czasie wojny przygotował dla Himmlera 200-stronicowe opracowanie o organizacji, szkoleniu, taktyce, wywiadzie i łączności Armii Krajowej. Mówię o tym, ponieważ znajdą się tacy, którzy cały czas mówią o konspiracji. Naprawdę o konspiracji. Szanowni Państwo, czapki z głów, wieczna cześć i chwała bohaterom, wieczna pamięć poległym i wielkie współczucie dla dramatu ludności cywilnej. Odpowiedzialnych, przynajmniej formalnie, powinno się z tej decyzji rozliczyć. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam ponownie na YouTube. Dziękuję.